Cześć moi drodzy, z tej strony Hanna Kowalczyk, witam Was na moim kanale o interpretacji snów. Dziś zagłębimy się w tajemniczy świat snów i spróbujemy odkryć, co kryje się za ich symboliką i znaczeniem. Jeśli fascynuje Was, co oznaczają Wasze sny i jak wpływają na naszą codzienność, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki temu nie przegapicie żadnego odcinka pełnego ciekawych interpretacji i porad. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego snu.
Sen o pierścieniu zwiastun niesamowitych wydarzeń, które czekają na ciebie w najbliższej przyszłości. Marzyciel radzi działać zdecydowanie i pewnie, a wtedy cele zostaną osiągnięte. Dowiedzmy się więcej o tym, o czym marzy ta biżuteria i jakie niuanse należy wziąć pod uwagę w niektórych aspektach życia. Krótka interpretacja snu. Widzieć pierścionek we śnie do zbliżania się korzystnych wydarzeń. Sonnik widzi w tym symbolu wzmocnienia pozytywnych trendów we wszystkich aspektach życia. Kobieta zapowiada przebudzenie intuicji, kiedy stanie przed trudnym wyborem. Obrączka żonatego mężczyzny zapowiada radosne wydarzenie w rodzinie. Jeśli marzysz o złotym pierścionku, oznacza to, że będziesz w stanie uzyskać przychylność i wsparcie wpływowej osoby. Sen o męskiej obrączce ujawnia w tobie genialnego organizatora, któremu udaje się rozwiązywać równolegle z innymi ludźmi i sprawami osobistymi. Zobaczyć klejnot na palcu wskazującym jest oznaką przywództwa w czymś, a na środkowym palcu symbolem mediacji w rozwiązywaniu sporów innych ludzi. Jeśli śnił na palcu serdecznym dłoni, harmonia i wzajemne zrozumienie czekają na ciebie w życiu osobistym. Jakie jest marzenie o pierścionku dla kobiety lub dziewczyny? Pierścień widziany przez młodą dziewczynę wskazuje, że w przyszłości będzie dysonans z innymi. Będziesz wydawać się nielogicznymi działaniami innych ludzi, a ci będą zaskoczeni twoją nieostrożnością. Dojrzałym kobietom, dla których kariera jest ważna, marzyciel radzi zachować ostrożność w ryzykownych sprawach. Nie polegaj na szczęściu, ale ufaj tylko własnemu doświadczeniu i profesjonalnemu instynktowi. Małżeństwo, które widziało we śnie pierścionek, stanie przed trudnym wyborem. Muszą ustalić priorytety między osobistymi interesami a potrzebami gospodarstwa domowego. Niezamężne panie widziane zapowiadają komunikację z aroganckim mężczyzną. Jeśli nie masz ochoty kontynuować związek, nie bój się otwarcie o tym powiedzieć. Marzenia o pierścionku dla mężczyzny lub faceta. Młody mężczyzna śniący o pierścionku zwiastuje fiksację na pewnej sprawie. Będziesz wracać do niej wielokrotnie, aż osiągniesz pożądany rezultat. Żonaty mężczyzna śniło mi się radosne wydarzenie w domu. Ten sen obiecuje harmonię i wzajemne zrozumienie między domownikami.
Singiel zobaczyć pierścionek na palcu, to scena zazdrości. A wszystko dlatego, że w oczach rodziny zazdrosny ty zagrożenie dla jego małżeństwa. Dlatego warto zachowywać się skromniej, aby nie prowokować konfliktów. Interpretacja snu Millera. Zbliża się dogodny moment, aby zająć wiodącą pozycję w ważnym dla ciebie obszarze życia. Będziesz tak silny w argumentach, że konkurencja będzie po prostu niemożliwa. Demonstrując stanowczość charakteru i asertywność, zdobędziesz autorytet wśród innych. Oznacza to, że po uzyskaniu poparcia większości możesz śmiało działać, osiągając cel. Znaczenie snu według snu Vanga. Pierścień marzeń wskazuje na potrzebę nawiązania relacji z bliskimi w prawdziwym życiu. Jeśli istnieją między wami nierozwiązane kwestie, teraz jest właściwy czas, aby przesunąć tę ścianę nieporozumień. Szczera rozmowa w cztery oczy nie tylko pomoże wygładzić ostre krawędzie, ale także przyniesie ci spokój. Przygotuj się jednak, że dialog nie będzie łatwy. Dlatego staraj się być łagodniejszy i bardziej taktowny, aby sytuacja zmieniła kierunek na lepsze, a nie pogorszyła się. Opis snu według Freuda. Sen o pierścieniu podkreśla twój autorytaryzm, a ta cecha charakteru wcale nie sprzyja harmonii i wzajemnemu zrozumieniu w relacjach. Od nieporozumień z ukochaną osobą może uratować tylko najwyższa szczerość. Dlatego odmawiaj w połowie jasnych wskazówek i intryg, a jeśli nie ma możliwości szczerej rozmowy o tym, co myślisz, lepiej milczeć. Nie zapominaj o tym, jak ważne dla zachowania relacji jest możliwość poddania się partnerowi. A jeśli, aby ukochana osoba poczuła się szczęśliwsza, konieczne jest pójście na kompromis i nie bierz jej na bagnet. Naucz się czuć swoją bratnią duszę, bądź bardziej elastyczny i nie przegap okazji do kompromisu tam, gdzie jest to możliwe. Islamska interpretacja snów. Widzieć, jakbyś otrzymał lub kupił nowy pierścionek, zbliżające się korzystne wydarzenia. Może to być związane z rozwojem osobistym lub zawodowym, dobrobytem finansowym lub wzmocnieniem związku. Jeśli pierścionek został zdjęty lub wypadł z ręki, jest to ostrzeżenie przed możliwymi rozczarowaniami. Możesz napotkać na swojej drodze trudności lub przeszkody, które mogą wpłynąć na Twoją samoocenę lub osiągnięcie Twoich celów. Sen o pierścionku ozdobionym kamieniami szlachetnymi wskazuje na dobrobyt i bogactwo. Taki sen zwiastuje poprawę finansową lub ważne nabytki materialne. Interpretacja snów według dnia tygodnia. Zwróć uwagę, w którym z dni tygodnia śnił ci się pierścionek. Tak więc sen nabiera dodatkowego znaczenia i zwiastuje: poniedziałek i hojny prezent, wtorek nowa pasja, środa i poczucie pobłażliwości. Czwartek niezgoda z czyjąś autorytatywną opinią, piątek lekkomyślne zachowanie, sobota tajemniczy incydent, niedziela nostalgiczny nastrój. Co śnić o pierścionku na palcu dłoni? Zobaczyć pierścień na kciuku, zbliżająca się podróż.
Sen ostrzega przed zbliżającą się zmianą miejsca zamieszkania lub nowym doświadczeniem związanym z podróżowaniem. Palec wskazujący z obrączką symbolizuje przywództwo. Sen wskazuje na potrzebę podjęcia aktywnej roli w projekcie lub sytuacji. Jeśli obrączka jest noszona na środkowym palcu, odzwierciedla to rolę mediatora w konfliktach lub sytuacjach kryzysowych. Pierścionek na palcu serdecznym oznacza związek romantyczny lub rodzinny. Sen może symbolizować lojalność, uczucie i zaangażowanie w związek. Pierścionek na małym palcu wskazuje na potrzebę większej pewności siebie w słowach i działaniach. Co oznacza zobaczyć złoty pierścionek? Jeśli śniłeś o złotym pierścionku na dłoni, jest to znak, że możliwe będzie osiągnięcie usposobienia właściwej osoby. Zobaczyć biżuterię na czyjejś ręce to symbol żalu z powodu własnej hojności i rozrzutności. Sen, w którym kupiłeś złotą biżuterię, ale okazała się ona fałszywa, zwiastuje smutne konsekwencje nierozsądnych oszczędności. Po osiągnięciu niewielkich korzyści ryzykujesz utratę czegoś większego. Podarowanie złotego pierścionka osobie płci przeciwnej, zapowiedź fatalnego spotkania. Osoba, z którą masz się spotkać, będzie miała istotny wpływ na twoją przyszłość. Jeśli śniłeś o męskim sygnecie. Widzieć we śnie tę surową męską biżuterię oznacza, że w rzeczywistości będziesz musiał wykazać się umiejętnościami organizacyjnymi. Zdolność do kierowania i koordynowania innych, osiągania od nich pożądanych rezultatów, przejawi się znakomicie. W tym przypadku nikt nie będzie podejrzewał cię o manipulację, a to świetna okazja do rozwiązania niektórych problemów przez innych. Jednak śniący radzi, aby być bardziej elastycznym i przychylnym, omówić sytuację i skonsultować się z tymi, którzy są z tobą ramię w ramię. We śnie będziesz w stanie osiągnąć znacznie większe wyżyny, idąc na kompromis, niż działając bezpośrednio. Znaleźć pierścionek. Marzenie o znalezieniu pierścionka to znak, że powinieneś być przygotowany na krytykę. I chociaż słuchanie argumentów rozmówcy na temat powagi jego błędów jest bardzo nieprzyjemne, informacja ta nie przeszkadza w przyjęciu do wiadomości. Być może naprawdę warto zrozumieć, co zostało zrobione źle i gdzie popełniono błąd. Spróbuj spojrzeć na sytuację z zewnątrz i zrozumieć punkt widzenia krytyka. Bezstronna ocena swoich działań i ważny krok na drodze do samodoskonalenia. Zmierzyć pierścień we śnie. Przymierzyć pierścionek we śnie jest znak nadchodzących refleksji na temat wieczności, dobra i zła, miłości i nienawiści, życia i śmierci itp. Nie jest wykluczone, że do takich myśli popchną pojawiające się wydarzenia. Filozofia jest bardzo przydatna, ale w tym przypadku może spowodować oderwanie się od rzeczywistości. Ryzykujesz, że przegapisz coś ważnego, a osoby wokół ciebie z pewnością będą zaskoczone nietypowym zachowaniem. Jeśli śniłeś o noszeniu zbyt dużego pierścionka na palcu wskazującym, śniący radzi unikać moralizatorstwa.
Nie próbuj na sobie sytuacji, w których znaleźli się inni, a rzadziej używaj zwrotów typu tutaj byłbym na twoim miejscu. W przeciwnym razie ryzykujesz przesadną reakcję i zepsucie relacji z bliskimi. Wnioski. Pierścień we śnie może symbolizować siłę, władzę lub autorytet w rzeczywistości. Taki wątek mówi o chęci kontrolowania sytuacji i bycia w samym centrum wydarzeń. Ponadto w interpretacji wielu źródeł biżuteria ta jest postrzegana jako odzwierciedlenie więzi emocjonalnych, przyjaźni i relacji z innymi ludźmi. Oznacza to, że cenisz tych, którzy są blisko ciebie, a bliscy bez wątpienia to doceniają. Autor: Inga Archangielska Freud Sygment. Interpretacja snów. Wydawca: Peter, 2018 rok, 576 centów. ISBN 978-5-44 61 05 65-6. Mejroulow, Leopold Kaligor. Sny i symbole. Wydawca: Instytut Ogólnych Studiów Humanistycznych, 2010 rok, 360 centów. ISBN 978-5-88 230-269-5, Kraus Claire. A Dream Book for Women. Wydawca Ast Press, 2016 rok, 320 centów. ISBN 978-5-17 09 37 00 4.